Badania eye trackingowe w Mediaplanie. Analiza Mediaplan została poszerzona o wyniki badań trackingowych. Wiele starszych wskaźników uzyskało swoje rozwinięcia w Mediaplanie. Za chwilę zobaczymy, jak to wygląda. Do Mediaplanu wybieramy ostatni rok. Idziemy dalej. Wybieramy naszą wybraną grupę. W tej chwili wybierzemy kobiety, które mają dostęp do jakiegokolwiek budżetu. Znajdziemy to w sytuacji społecznej w wyposażeniu gospodarstwa domowego. Wybieramy zmienną miesięczny dochód gospodarstwa 5 kategorii i wszystko poza pierwszą kategorią. Dodatkowo wybierzemy zainteresowania tematami i z nich w ramach zmiennych binarnych powiększę sobie okno, żebym był w stanie zobaczyć pełne nazwy. Wybiorę zainteresowanie ogrodem. Pielęgnacja i uprawa roślin. Ogród. Często lub zawsze czyta. Czyli mamy osoby, które dysponują budżetem na to, żeby kupić jakieś dodatkowe rzeczy do ogrodu. Wybieramy też grupę bazową, do której chcemy się odnosić. Także kobiety. Płeć kobieta. I idziemy dalej. Pisma. Ja przygotowałem sobie wcześniej grupę ogrodową. Mamy tutaj 4 pisma o najwyższym affinity wśród osób zainteresowanych ogrodami, więc dodaję listę, żeby każde z tych pism otrzymać. Możemy do tego dodać jeszcze muratora oraz zobaczmy, co mamy z domem. Pani domu nie, poradnik domowy. Budujemy dom. Widzę, że wyszło, więc nie będziemy go dodawali. I przejdźmy dalej.
Mamy nowy panel pod tytułem Zaangażowanie w reklamę. W zaangażowaniu w reklamę możemy podejrzeć, jakie wyniki w badaniu eye trackingowym uzyskały dane gazety. A więc jaki mają zasięg, przeliczając go na to, jaka jest szansa, że spotkają się z reklamą, ile razy do niej wrócą. Ad reach, czyli jaki procent populacji zobaczy daną reklamę, biorąc pod uwagę zauważalność tej reklamy w gazecie i ilość powrotów do niej. Ad exposure, czyli ile razy najprawdopodobniej w czasie całego życia gazety osoba trafi na tą reklamę i ile sumarycznie czasu spędzi czytając tą reklamę w tej gazecie, zakładając powroty do niego. Widzimy, że najlepiej tutaj wypadają nam Kocham ogród, Mam ogród i Przepis na ogród, które mają około 10 sekund. Mój piękny ogród dość podobnie i tylko w Muratorze trochę niższy wynik. Musimy zaznaczyć nasze gazety. Po zaznaczeniu wszystkich klikamy dalej. Emisje i ceny. Ja już uzupełniałem część tego raportu, ale pokażę, co. Klikamy strzałkę. Dostajemy okno pozwalające nam automatycznie zaciągnąć z cennika ceny dla każdej reklamy. Powiedzmy, że w tej chwili szukamy drugiej okładki, full page'a. OK. Nie znaleźliśmy dla dwóch tytułów. Tam, gdzie nie znaleźliśmy, możemy kliknąć na złotówkę i wybrać, którą dokładnie reklamę byśmy chcieli. Widzę, że Murator nam nie dosłał swoich cen, więc uzupełnimy ją ręcznie, żeby była podobna do innych reklam. Damy tutaj 50 tysięcy, będzie do... Już mam najwyższą cenę dla mojego ogrodu 87, dałem mu 90 w takim razie. Ceny są tylko i wyłącznie poglądowe. Na razie nie uzupełnimy liczby emisji i zakończymy. Otrzymaliśmy mediaplan, nie mamy dla niego jeszcze wyników, ponieważ nie wybraliśmy, ile razy nasza reklama się ma pojawić w każdym z pism. W tym celu rozszerzamy panel i wybieramy, na podstawie jakiego wskaźnika chcemy określać skuteczność naszego mediaplanu. Załóżmy, że jest to OTS plus 2, czyli chcemy zobaczyć, jak duża część naszej populacji zobaczy co najmniej dwa razy naszą reklamę, przy założeniu, że dopiero przy takiej ilości zauważeń osoba zrozumie w pełni, co mamy w przekazie. Żeby zobaczyć wyniki, klikamy przelicz, czyli symbol sumy.
I otrzymujemy informację, ile dla tych gazet kosztuje nas kupienie 1% zasięgu. Jest to znormalizowany wskaźnik, który pozwala nam bardzo łatwo porównać cenę reklamy w danym piśmie i widzimy, że najniższe ceny w tym momencie mają Kocham Ogród oraz Przepis na ogród. W takim razie dajmy w każdym z nich po jednej ekspozycji, przeliczmy, zobaczmy, co w tej chwili media nam plan zaproponuje jako najlepszą opcję. Ok, widzimy, że ceny w nich są na tyle niższe, no co nie jest trudne, tutaj mamy po 20 tysięcy, gdzie pozostałe są dużo wyżej, że cały czas najbardziej opłaca nam się kupić reklamę w jednym z nich. Przelicz. Dobrze. O, bardzo są oparte. Dopiero w tej chwili mój piękny ogród zaczyna być także opłacalny, więc tak. Powiedzmy, że byłby to nasz mediaplan i zobaczmy, jakie mamy wyniki. Ad reach, czyli ile razy nasza grupa spotka się z reklamą. Jest to około 4,5 raza. Ad exposure. Osoby będą średnio widziały tą reklamę około 15 razy. Czyli na przestrzeni całego życia tych pism osoby zobaczą około 15 razy, trafią na tą samą reklamę i spędzą na niej około 10 sekund. Real Gross Impression także ma swój komponent związany z wynikami z badania trackingowymi i uwzględnia, jak często osoby trafiają na reklamę i sumuje to, zakładając, że każde trafienie na reklamę możemy sumować, jeżeli nawet jest to ta sama osoba. Czyli wielokrotne trafienia tej samej osoby na tą samą gazetę zliczamy. Jest to około 5 milionów dotarć. I koszt za dotarcie wtedy wypada nam na około 4000 zł. Widzimy, że 10% naszej grupy przy takiej kampanii zauważy naszą reklamę, 6,5% zauważy ją co najmniej dwa razy i 5% co najmniej trzy razy. Jak na ten koszt kampanii jest to całkiem niezły wynik.